Obrona Częstochowy. Każdy polski rycerz, huzar, należał do Bractwa Matki Bożej. Dziś jak to wyczytywałem, żeby należeć do bractwa, musiało cię dwóch druhów, czy towarzyszy pancernych, czy zaświadczyć, że jesteś godny miłości Matki Bożej. Stąd też śmieją się z tego, kiedy nasze wojska w 1683 20 tysięcy jazdy na koniach jechali w kierunku Wiednia, przemieszczali się 70 kilometrów dziennie. Rano śpiewali godzinki, odmawiali różańce czy modlitwę Matki Bożej. To był cały czas pochód modlitewny. Dumą dla szlachcica i dla towarzysza pancernego czy huzara, dzieci, było noszenie na piersi ryngrafu. Do tego was chcę przekonać 19 maja. I trzecie, ten naród, mówi Matka Boża, kona dziś na moich oczach. Dzieci, naprawdę Polska dzisiaj kona. Uruchomili wszystkie procedury, by wyrżnąć wiarę, wyrżnąć polskość i uczynić z nas jakiś kraj nadwiślański na polowania, na rajdy i na siłę mięśniową. A nie daj Boże, za kilka lat może na konserwy. Amen.